Zbliża się godzina 13 w Arenie Akademickiej. Czas na nasz stały punkt audycji, czyli kolejny odcinek Studenta na siłce, który specjalnie dla Was przygotował Dominik Smagała.
Startujemy z kolejną odsłoną naszego stałego cyklu, który jak zwykle zakończy arenę akademicką. Po raz kolejny wychodzimy poza ramy naszego programu, bo i tym razem tematem nie będą ćwiczenia w siłowni. Przed Wami świeży odcinek Studenta na siłce, choć lepiej pasowałaby nazwa Studenta na Nocy Kultury. Po street workoucie i kalistenice prezentujemy Wam kolejną ciekawą zajawkę, w pewnym stopniu powiązaną ze wspomnianymi aktywnościami. Podczas sobotniej nocy jedną z atrakcji był projekt Parkour Lublin, gdzie przedstawiciele lubelskiego i lwowskiego środowiska parkour zaprezentowali swoje umiejętności. Przed występem porozmawialiśmy z reprezentantami inicjatywy Parkour Lublin, Arkiem i Pawłem, o wszystkich aspektach tej niezwykle widowiskowej dyscypliny. Posłuchajcie, bo naprawdę warto.
Powiedzcie najpierw kilka słów o parkurze. Jak byście to scharakteryzowali w kilku słowach? Co to jest?
Odpowiedzi pewnie będą różne od różnych treserów, prawda, ale jakąś taką fundamentem parkouru jest po prostu, to jest sztuka przemieszczania się w środowisku, w którym się znajdujemy, przy wykorzystaniu właśnie jego elementów, prawda, czy to jest środowisko naturalne typu las, czy coś takiego, czy miejskie właśnie, gdzie mamy do czynienia z murkami, schodami, z barierkami, różnego rodzaju innymi przeszkodami, które dla nas czasami zamiast jako przeszkody jawią się po prostu jako wyzwania.
Również uważam jak kolega, że parkour to jest przemieszczanie się. Znaczy taka teoria parkour to jest, żeby jak najszybciej pokonać dany odcinek trasy. To jest po prostu pierwsza ideologia parkour, chociaż teraz głównie osoby stawiają bardziej na zabawę tym niż na jakieś centralne bieganie z przemieszczaniem się.
Skąd u was wzięła się zajawka parkurem?
O, no to jest kolejna właśnie odpowiedź, będzie różna w zależności od osoby. Moja etymologia, że tak powiem, trenowania parkour była taka, że spędzałem dosyć sporo czasu poza miejscem zamieszkania, które było często ogniskiem jakichś problemów i zamiast bezproduktywnie spędzać ten czas, zacząłem po prostu, dowiedziałem się właśnie, że jest coś takiego jak parkour podczas skakania ze schodów i ktoś właśnie zapytał, czy trenuję parkour, ja nie wiedziałem co to i zacząłem szperać, że tak powiem, i z czasem po prostu stało się to moją pasją.
Powiedzcie w kilku słowach, jak mniej więcej wyglądają takie treningi parkouru.
Treningi też potrafią być różne, to zależy właśnie, co chce się tam też osiągnąć, ale często też wychodzą spontanicznie. Na przykład no tutaj koledzy mają też duże doświadczenie w jakimś tam kolektywnym spotykaniu się na treningach, więc no mogą powiedzieć, jak to też wygląda częściej. Ja stawiam akcent na przemieszczanie się, które też w większej grupie jest dosyć takie problematyczne, więc no ja lubię biegać, po prostu biegać i przemieszczać się z jakiegoś punktu do innego punktu i po drodze wykonując jakieś techniki właśnie, używając technik parkour. Ale czasami jest tak, że jesteśmy na przykład słabsi w jakimś elemencie lub chcemy nauczyć się czegoś nowego, więc wtedy znajdujemy odpowiednie miejsce i wykorzystujemy je właśnie do treningu jakiejś specyficznej techniki.
Trenujecie w grupach czy indywidualnie?
To zależy od tego, czy znajomi mają czas. Jeśli znajomi nie mają czasu, to często jestem zmuszony po prostu wyjść sam na trening, ale często staramy się chociaż przynajmniej raz w tygodniu spotkać się na weekendzie jakoś większą grupą osób. No i wtedy tak do około minimum 5 osób na tym treningu jest.
Parkour jest dla każdego? Każdy może wystartować z taką zajawką?
Kwestia bardziej zapytania konkretnej osoby, czy parkour jest dla niego, w sensie, czy ona chce to robić. Tak jak mówiliśmy, parkour jest to pewna też filozofia, że tak powiem, którą się kieruje w życiu. Jest wiele analogii, które można stosować między parkour a życiem, między codziennymi a niecodziennymi sytuacjami. Na pewno jest dla każdego jako sport, prawda, jeżeli ktoś tam chce jakoś odkrywać swój potencjał, bo często jest tak, że ludzie właśnie nawet nie są świadomi tego, że potrafią coś zrobić, tylko po prostu na wstępie już rezygnują. Parkour polega na tym, żeby nie poddawać się i ciągle, prawda, szukać sposobów, że tak powiem. Uważam, że jest to sport, którym zainteresować się powinien może nawet i każdy.
Powiedzcie coś o waszej inicjatywie Parkour Lublin. Jak to wygląda?
Grupę Parkour Lublin założyłem razem ze znajomymi chyba około 2 lat temu. Ma to na celu zrzeszać lubelskich tracerów, no i też z okolic Lublina, tak. Głównie bazuje na tym, żeby były te informacje, bo to jest tylko na Facebooku, żeby były informacje o wspólnych treningach, żeby po prostu więcej osób się zainteresowało czymś takim jak parkour.
Powiedzcie kilka słów o tym, co dzisiaj się dzieje tutaj.
Jest to projekt właśnie, tak jak było mowa, współpraca Parkouru Lublin i ogólnie środowiska parkouru tutaj w Lublinie pod taką alternatywną nazwą Unlimited Runners. To też taki projekt, który w zasadzie pojawia się przy okazji organizowania jakichś większych eventów tutaj. Nawiązywaliśmy jeszcze rok temu współpracę z lwowskim środowiskiem Parkour Lviv Motion. Rok temu udało się zrealizować wspólnie projekt przy Centrum Kultury Fizycznej UMCS. Wyszło dosyć dobrze. Ta współpraca jakoś nadal była aktywna i, że tak powiem, taką naturalnym krokiem było, że w tym roku też zrobimy wspólnie projekt, tym razem właśnie na miejscu, jakim są arkady między Lubartowską a Świętoduską w Lublinie.
Jeżeli ktoś by chciał wystartować z parkurem i do was dołączyć, czy może i w jaki sposób i jak was znaleźć?
Tak, oczywiście, że może nigdy nie stawialiśmy żadnych problemów, jeśli ktoś by chciał po prostu dołączyć i trenować razem z nami. Wystarczy, że po prostu napisze do któregoś z członków grupy Parkour Lublin na Facebooku lub napisze jakiś post też na fejsie. No i wtedy z taką osobą możemy już umówić się na jakiś trening i można coś taką osobę zacząć uczyć.
A jeśli mielibyście zachęcić kogoś w paru słowach, przedstawić jakieś plusy, jakieś argumenty za, żeby się zdecydował, jeżeli ktoś jeszcze się waha?
No jest mnóstwo, można wyliczać. Każdy na pewno znalazłby coś właśnie dla siebie. No oczywiście jest to rozwój fizyczny, który sam sobie daje jakąś satysfakcję. Człowiek, prawda, zaczyna bardziej panować nad swoim ciałem. Z tym idzie oczywiście jakiś rozwój, no tutaj w środku, w głowie, ponieważ parkour uczy pewnej samodyscypliny, regularności, podejścia do pewnych spraw i w związku z tym naturalnie takie zmiany zachodzą i nie tylko właśnie wraz z treningami, też w głowie. Oprócz tego można poznać jeszcze ciekawych ludzi.
Do tych argumentów, co kolega powiedział, to jedyne mogę dodać, że młodzi ludzie zamiast siedzieć przed komputerem mogliby wyjść po prostu na trening, poruszać się i spędzić naprawdę miło czas na treningach.
Pomimo kontuzji, bo widzę, że się zdarzają, tak? Widzę, trochę poobijany jesteś.
No tak, to akurat ma związek z troszeczkę inną historią, też ze sportem ekstremalnym, ale może <laughs> nie parkour. No w zasadzie faktycznie też rok temu doznałem poważnej kontuzji nogi. No i dochodzę tak naprawdę do siebie, więc faktycznie jest to dosyć niebezpieczny sport, ale w sumie można też powiedzieć w ten sposób, że tak naprawdę ogólnie życie jest niebezpieczne i w zasadzie w każdym momencie najmniej spodziewanym możemy doznać jakiejś kontuzji. Natomiast jeżeli nie będziemy próbować czegoś robić ze sobą i tak dalej, no to i tak się nic nie zmieni. Ja popełniłem jakiś tam błąd i wyciągnąłem z tego jakieś wnioski. Podszedłem do przeszkody troszeczkę nieprzygotowany, nieskoncentrowany, ale i tak się wybroniłem, gdzie zadziałał właśnie instynkt, który nabyłem podczas treningów parkour i mogłem doznać o wiele większych obrażeń.
Czyli ryzyko jest duże, ale warto.
Oczywiście, że warto, a mogę jeszcze do tego dodać, że parkour uważam za sport mniej kontuzjogenny niż sporty grupowe, ponieważ tutaj jestem tylko ja, moja głowa, moje ciało i nikt po prostu nie może mi w tym przeszkodzić.
Nie byłbym sobą, jakbym nie spytał, jak trenowanie parkouru przekłada się na wasze takie aspekty fizyczne, na siłę, na wytrzymałość, na taką sprawność ogólną.
No niewątpliwie przekłada się, ponieważ w zasadzie przy trenowaniu parkour pracują wszystkie mięśnie, wszystkie grupy mięśni, wszystkie stawy. Należy je do tego przygotowywać, więc nawet jeśli nie ma czasami czasu na taki pełnowartościowy trening parkour, to czasami ćwiczy się po prostu właśnie siłowo, no w różnych warunkach, czasami również na zewnątrz, czasami w domu, prawda, więc jest to kwestia podtrzymywania ciągłej, a nawet i rozwoju formy. No i wiadomo, wszystko opiera się na naszej wadze jakość ciała, w związku z tym no my nie dźwigamy może takich żelaz. Są pewne techniki też i podczas każdego skoku, przeskoku ćwiczymy swoje, prawda, mięśnie, stawy.
Kolega też dużo powiedział na ten temat, no ale też twierdzę, że każdy trening parkour jakoś wpływa na nas, na naszą kondycję, na naszą siłę i po prostu przy większości elementów związanych z parkour, no spinają się te wszystkie jednak mięśnie ciała. Trzeba po prostu całym swoim ciałem zgrywać, żeby coś osiągnąć.
Dobra, to tak na koniec, czego mogę wam życzyć jako grupie Parkour Lublin?
No żebyśmy nadal byli grupą i żebyśmy mogli wspólnie coś jeszcze zorganizować, żebyśmy nie musieli borykać się z kontuzjami.
I ogólnie dobrej zabawy.
Tak, i przede wszystkim coraz więcej chętnych osób na treningach.
Tak jak słyszeliście, parkour to okazja dla każdego na odkrycie potencjału, którego być może jeszcze nie jesteście świadomi. Efekty są naprawdę niezwykle imponujące. Wiedzą o tym wszyscy ci, którzy w sobotę widzieli popisy uczestników projektu Parkour Lublin. Było na co popatrzeć i miejmy nadzieję, że inicjatywa ta nadal będzie się rozwijać. Nie musicie jednak biernie czekać na kolejne podobne wydarzenia. Wystarczy, że dołączycie do chłopaków tworzących lubelską inicjatywę, a być może już niedługo to wy będziecie popisywać się efektownymi ewolucjami. My słyszymy się za tydzień w kolejnym odcinku Studenta na siłce, oczywiście w arenie akademickiej. Bądźcie z nami, bądźcie z nami, bądźcie z nami.